Dobra, to dobra, cof, cofajcie się czy coś.
Stój, to
Nie.
Kurde.
się cofam.
Co na walkę ulti? Ulti was w krzaki.
Nie walutki.
No, ale to śpi. <laughs>
Ty, ej, ginę, zginąłem.
Kaktus ulti. Kaktus ulti.
Ej, zobacz jaki... O, dobra, jest dobrze. Te czterech zginęło.
Dobre.
Ace.
Pięciu, ej, jaki las.
Ej, to zrobiłem kwadrat, ty.
No. Co?
Ty, no, ej, Palar.
Ładnie.
Jak, jaki naszyjnik?
Znalazłem ten nowy naszyjnik.
Ale gdyby nie ja, to byś pęta.
On jest ukryty.
Patrzcie. Władek ma kwarta killa.
A nie, nie jest ukryty. Cud Elejsy.
No, puszczamy to.
Ty, co to?
Czym on jest, ten, ten naszyjnik?
Ty, fajny. dwadzieścia pięć H P na pięć sekund i dwadzieścia many na pięć sekund plus dwadzieścia pięć punktów
Stój, stój.
No te redukcja C C Q.
nieugiętności. Co to jest?
To jest ta nowa. To jest to.
No te stuny,
To jest to, to na C
No to są ceceki.
slowy, silency, crowd control.
Crow. Crow.
Dobra, Alien, cofamy.
Control. Crow. Wszyscy wstali.
Chcesz to se wal, ja się cofam.
Bo wszyscy. Wszyscy wstali. No właśnie, kto to sobie wali, jak nie, to nie.
Lubisz walić, to sobie wal.
To nie chcę. Odpadnie zaraz, bo jest na hita.
Ja jestem na pocie.
O, tutaj jeszcze top ładnie spuszowany.
A, po, pogonią mnie.
To na smoka, Palar.
<laughs>
Szkoda, że mi nie, nie daliście tej soraki zabić.
No, ej.
A patrzcie, patrzcie, w pięciu na topa po nie przyszli.
No, może być.
Idziesz po niebieskiego, Palar?
Chcesz zobaczyć tańczącego golema? I tak bym ci nie pokazał. Ty, no podpierdoliłeś go.
Nie.
Nie wiem jak, ale wziąłeś go.
E. Jak? Już nie strzelałem już. <laughs> No dobra. To by było
Pewnie trucizną lub czymś takim.
Ale dzik.
Nie ma trudki chyba.
Chodź, decha za mną. Ej, górę nam pchną.
O, ho, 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 Patrz, w pięciu przyszli, no patrz
O, ten, Łukasz Dech.
O, pchną, pchną teraz.
jakie pały to są, no.
Nie ma uja.
Biegniemy.
Pięć pał przyszło.
Robimy full ganga.
O, po turecie będzie na bank.
O. Ale dawaj, od razu w nich wjeżdżamy.
Ale to wie.
Za mną.
Ta rzeką by ktoś po... O!
To dobra, za tobą.
Weź.
No jak tam... O, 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 o.
O, mamy Nunu. O, o, Katarinę, o, która użyła ulti.
No jak po mnie urwali.
Sona tu ulti. Oho, no, no ulti.
O, nie ma, nie, nie ma tak dobrze.
Dobrze, byczek, ładnie. Aszkę, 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 Aszkę.
No weź się Pantheona zabijcie.
A Pantheon podchodzi. To jest szalony. Patrz, patrzcie, Wayne Triple walił.
Soraka killer. Jest trzy trzy.
A, zginąłem.
cztery trzy.
Ja Kali już wstaje, więc zaraz.
Kupię sobie Phantom Dancera.
A, dostali tysiąc golda za mnie. Suki.
Chodź, Alien. Pchniemy górę.
Ja, ja nie żyję.
Nie Alien, tylko <laughs> Decha.
Ej, ale byście, no, rozwalili coś, to będę miał na czarny pas.
Na każdego alien, ty. Vlad, alien, Ali, alien.
Dawaj!
Bo tam, bo tam kartka jeszcze jest jak coś.
No ale Katka to nawet jak wejdzie, to podskoczy od Alistera.
No a... A, pa, patrz jak przepchali to, patrz jak przepchali topa.
O, ucieczka, ucieczka.
<laughs> Ciężko. Chodź do katka, chodź do katka, chodźcie, chodźcie.
No to ona cię zabije.
No nie, nie pchaj jej tam.
<laughs> Ona cię za... Zabiła cię.
<laughs>
On skoczy tam. Auć.
O,
No. Ej, ja sobie poczekam chwilę na itema. piętnaście sekund.
O, Pantheon, uważaj.
Dobra, gin, dziwko. A Pantheon pada.
Już mnie do...
Decha się wbił w to.
Uciekać. Co to jeszcze? No to jazda.
Dobra.
o, pchną was.
Kurde, nie, miałem silensa, bym jeszcze tamto zabił.
To na uciekaj, głupko.
A, goni mnie.
Teraz ulti. <laughs>
Sona, wal ich, wal ich. Ja ich zaraz zabiję.
Goni mnie.
Ghost.
Uciekaj. Zaraz ich wyrżnę.
Łatwo powiedzieć, ty.
O, zginiesz.
Uciekaj do mnie.
E, E, E.
Ja na przemian walę ten.
Ty lecz się. O, właśnie.
<laughs> Lecz się.
Okej.
Lecz się.
Leczenie.
Lecz się, Kamil, lecz się.
O, zobacz, obstrali się, uratowali. O, o, zginiecie. O, nie zginiecie. Patrz, chwila prawdy, jest.
Eee.
O, Sona zginęła.
Vayne up, Vayne up.
No. Nie, jednego ja Nunu zdjąłem.
Kurwa. Dwóch zabiłem?
No, no
A.
Wayne jest
No jak każdy nowy
ja tankuję.
over, overpowered.
czempion.
Bo ja Kali lamię.
Tarara.
Widzieliście kiedyś wywidowanego Vlada z Deadfire Graspem?
Ja widziałem, jeszcze nie widziałem, żeby Soraka biła Włada ogólnie.
<laughs> A my to mamy nawet udokumentowane.
Ja też nie.
<laughs>
<laughs>
Ty sam się pchnął.
Ej, ty mi pchnęliście?
Nie wiem.
No, no coś, coś tam.
W sum- w sumie idę stąd.
Taka impreza.
Dlaczego? Weź tam zostań.
Nie będę się z nią bił. Albo dobra, chodź.
<laughs>
Tani, tani Ricola zrób.
Nie. Walnąłem ją, już spieprzam.
Czego, bo tam wpadamy z...
A byku oczywiście gdzie indziej.
O.
Jak będziecie ze mną, to co?
No, idzie, idzie, biegnie byczek.
No ja się respnąłem.
Ja chcę blue buffa.
To...
Blue.
Dawaj, Akali pierwsza wbijaj.
Jest, no a Władek przynęta. O jest, mam tanka nawet, patrz.
Ja idę na przynętę.
O kurde.
<laughs>
Wiedziałem za tankiem.
Tak, tak, gdzie przynęty, tak?
Nie no, na pewno się na to złapią.
<laughs>
Jak wszyscy żyją, nie.
Ej, chodźcie na szara zrobimy. Dobra, to idziemy. Idziemy pod bazę.
To tyle czasu byli martwi wszyscy.
Potańczymy im. To gdzie oni są?
Może, może oni barona robią.
Oni na barona robią.
Możliwe.
Indeks nie spadnie.
No dobra, wpychamy.
Dawajcie, tankuję wieżę. Dawajcie, szybko tankuję wieżę.
Tylko żeby nas później nie zdjęli. Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
No dobra, cofnij, cofnij, nie tankuj, nie tankuj.
Dobra, bo oni są...
Ej, ja mam...
Sebek, nie tankuj, nie tankuj.
Nie są z baronem, gonią mnie.
Szybko, szybko.
Ale dziki są.
Gonią, idą za nami, gonią, idą za nami.
Dawajcie, dawajcie, Nexus!
No idę zaraz, patrzcie.
Na hama!
Dawaj, dawaj. <laughs>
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 Ale ja, ja. <laughs>
<laughs> Wszyscy żywi.
<laughs>
<laughs>
Stoją. Jaka impreza.
Zwycięstwo.
Do, dobrego
Wszyscy tu stoją, ty.
No, no to możemy się pożegnać
tapa zrobili, nie?
Ale dobry filmik będzie.
teraz. No, siema.
Eee,
Nie.
No, trzymajcie się.
Papa.
<laughs>